Cześć, witajcie, z tej strony Zander, jest ze mną Kastrat.
Siema.
Witajcie widzowie po krótkiej przerwie, nie było nas na YouTubie przez 3 miesiące, ale było to spowodowane tym, że przez ten czas zajmowaliśmy się problemami serwera od strony bardziej backendowej, czyli tej, której nie widzicie, poprawialiśmy, optymalizowaliśmy, to możecie sobie w łatwy sposób sprawdzić, wchodząc na serwer już między innymi po funkcjonowaniu samego lobby, GUI na serwerach i innych rzeczy. Natomiast teraz powracamy, bo zaczynamy zajmować się tworzeniem trybów na najnowsze wersje oraz oczywiście ulepszaniu trybów, które na jakichś tam starszych wersjach zostają, chociaż u nas zapewne żaden tryb na starszej wersji nie zostanie. Jest to film, słuchajcie, tak jak sama nazwa mówi, prezentacyjny. Zaprezentujemy Wam tutaj nową edycję Caveblocka. Edycja wystartowała w piątek o godzinie 18. Jak widzicie, mamy tutaj, jest popołudnie, ale mimo tego mamy bardzo dużo graczy. Część sobie kopie w jaskiniach, a część się tutaj przyszła z Wami przywitać, więc na pewno osóbki, które są z nami na spawnie, tutaj ten filmik sobie oglądają i będą miały fajny zapis, fajną pamiątkę na przyszłość. Słuchajcie, na samym starcie oddam głos Kastratowi. On opowie Wam o naszym bardzo dużym autorskim projekcie, który pojawił się po raz pierwszy tutaj właśnie na Caveblocku.
Dobra, to na samym początku, jako że jestem potwierdzaczem, chciałbym powiedzieć, że wcale nie zajmowaliśmy się serwerem, tylko był gruby melanżyk, była Majorka, a tak na serio. Zaczynając od sklepu, wprowadziliśmy dynamiczne ceny. Jeśli będziecie sprzedawać dużą ilość danego przedmiotu, jego cena będzie spadać. Będzie się zapisywać stan, będzie przeliczana ta cena, wszystko tak ładnie, pięknie jak na giełdzie. Możecie się wczuć, że jesteście jakimiś maklerami, nie wiadomo co, nie? Generalnie, z kolejnych rzeczy w targu, to już było pod końcówką poprzedniej edycji, ale mamy to z powrotem. Na targu, jeśli ktoś wystawi shulker boxa, wiadomo, że on może nazwać na przykład cobblestone'a diamenty. I wtedy wy widzicie, że w tym shulker boxie znajdują się diamenty. Ale my idziemy na krok do przodu przed takimi osobami. Możecie odpalić sobie podgląd takiego shulker boxa, jest pełen luksus. Nie możecie z tego wyciągać i tak dalej. Jest wszystko ładnie, pięknie. No i co? Z takich zmian to jeszcze to lobby możemy pokazać. Wpisz sobie tam ukośnik lobby. Teraz na trybach aktualizują się liczby graczy. Wszystko ładnie, pięknie. Mamy to ładnie posynchronizowane. Jest pełen luksus. Lepiej być nie może na ten moment. Co do lobby. Wszystko poprawione, ładnie, pięknie. Teraz was będzie lepiej dobierać do tych lobby. Teraz jak jesteśmy na przykład na Cave Blocku i chcielibyśmy wrócić do lobby, nie będziemy musieli się logować. W ogóle luksus, lepiej nie będzie.
Dobrze, ja mam teraz trochę utrudnione zadanie, gdyż tutaj Karpatka mi zarzuciła spławik, aczkolwiek mam tutaj przygotowaną dla Was listę, więc powiem Wam, co tu się pokrótce jeszcze zmieniło. Oczywiście, tak jak sam tytuł mówi, serwer stoi, jest to nasz pierwszy serwer, jeden z pierwszych serwerów w Polsce na tak dużą skalę na wersji 1.17.1. Nie jest to żadna fejkowa wersja u konkurencji na literkę gracze po prostu w bambuko. Nazwa, wszystko, promocja głosiła, że serwer będzie na wersji 1.17, tymczasem co? Wersja 1.16.5. No my tak graczy w bambuko nie robimy, czekaliśmy na naprawdę stabilne wydanie, przyłożyliśmy się do tej roboty i mamy tutaj efekt właśnie bardzo fajny, stabilny serwer na wersji 1.17.1, gdzie dostarczamy Wam możliwość użycia wszystkich bloków, wszystkich mobów, wszystkich itemów i wszystkich mechanizmów dostępnych na tej wersji. Także wbijajcie sobie na 1.17.1, no i cieszcie się grą. Oczywiście w kolejnych tygodniach będą pojawiały się u nas kolejne serwery przerabiane, czy też dodawane nowe serwery, właśnie nowe tryby na tą najnowszą wersję. Więc zapraszamy serdecznie do gry. Jeśli chodzi o samego Caveblocka, to tak na szybko, jak widzimy, mamy tutaj crafting stoniarek. Tego nie było na poprzedniej edycji. Ten Caveblock jest od zera mówiony, tak jak mówiłem, gdyż wersja 1.17 wymagała wiele wyrzeczeń i naprawdę wiele, wiele zmian. Jak widzimy, mamy tutaj crafting stoniarek. Tutaj mamy stoniarki, kładziemy sobie na wyspie, kopiemy dzięki nim sobie stone'a, a ze stone'a mamy drop. Drop możemy sprawdzić pod komendą drop i tutaj sobie widzimy, na co ile mamy szans. To wszystko nam z tego kobla stone'a leci. Oczywiście w małych ilościach, gdyż nie jest to serwer tylko mega drop, żebyście pograli tydzień, żeby się znudził, tylko jest nastawiony na naprawdę fajną, długą rozgrywkę. Mamy tutaj nowy system mobów, mianowicie moby respią się z tarczami, z na przykład niewidkami, są silniejsze, wytrzymalsze, więc naprawdę jest kolosalna, duża ilość nowych zmian. Mamy nowy limiter. Zazwyczaj przyzwyczailiście się do tego, że limitery limitowały moby powyżej powiedzmy ilości 10 sztuk na chunk. Często znikały w ten sposób też niekiedy poprzez bugi villagery. Natomiast tutaj mamy system, który powoduje, że moby dopiero znikają, ale nie zawsze powyżej ilości 50, natomiast do tych 50 one są po prostu frizowane, czyli zamrażane, przez co nie zużywają dużej ilości zasobów. Czas za grę, mianowicie co 10 minut dostajecie po $50 do maksymalnie 6 godzin, czyli do maksymalnie około 2000 dolarów, tak żeby też za dużo tego wszystkiego nie było. Pójdę do siebie na cave'a, może Wam tutaj pokażę mniej więcej jak te moby mogą wyglądać. Weźmiemy sobie jeszcze szkieleta, chociaż najlepiej jest to właśnie widoczne na zombiakach. Jak widzimy już duża ich ilość się tutaj respi w zbrojach. No oczywiście prócz tego każdy, kto jest bez tej zbroi, no to i tak ma na sobie jakieś tam magiczne efekty, tak, utrudniające. No i sklepy na wyspach, tak, mamy standardowo sklepy na wyspach, prócz tego mamy oczywiście targ, który prezentowaliśmy na początku, który świetnie działa. Mamy tutaj coin flipa, więc można się tutaj Fajną, prostą komendą dodawać do coinflipów, czyli do rozgrywki na pieniądze z innymi graczmi i po prostu wygrywać. Macie tam malutki podateczek, no bo wiadomo, jak hazard to podatek, więc mam nadzieję, że jest to fajna dla Was opcja. No i co, w skrócie to tyle. Zapraszamy serdecznie do gry. IP macie w opisie, macie w tytule, jak i tu Wam się wyświetla cały czas mcosada.pl. Wchodzicie do lobby i tam na dole macie blok węgla, klikacie tryb CaveBlock, no i możecie sobie tutaj z nami pogrywać. A na samym serwerze już moderacja lub gracze odpowiedzą Wam na wszelkie pytania, które będą Was nurtować. Oczywiście nie zapomnijcie o strzeleniu lajka, osób, które zostawią komentarz, w komentarzu swój nick oraz lajka. Możecie powiedzieć też swoim kumplom. Rozlosujemy 10 osób, 5 osób dostanie VIPy na okres 3 dni, a 5 osób dostanie SVIPy na okres również 5 dni. Także mam nadzieję, że warto. No i co? Zapraszamy serdecznie do gry i dziękujemy za oglądanie.
PDW, trzymajcie się.